Cześć, witajcie w pierwszym poradniku z gry Minecraft, właściwie poradniku prezentacji modów. Dzisiaj pokażę wam moda Flowercraft. Sekundka. Dobrze. Flowercraft. Dodaje on więcej kwiatów do gry, jak sami tutaj widzicie. Wszystkich teraz kwiatów, włącznie z tymi w grze, jest 17. Bez tych to oczywiście 15. Nowo dodane 15. Więc tak, po kolei będę mówić, jak się każdy kwiat nazywa. Tak, to jest czarna róża, Black Rose. Nie da się go wstawić do doniczki, jak zresztą żadnego kwiatu z tych, jak widać. Do doniczki nie da się wstawić. Jedynie te standardowe w grze, czyli róża i zwykły kwiat. A to jest spowodowane tym, że te kwiaty są w grze jako bloki oznaczone. Nie jako kwiat, tylko jako blok. Zaraz wam to pokażę. No, posłużymy się na przykład właśnie czarną różą. Posłuchajcie, jaki dźwięk wydaje, kiedy stawiamy ją na ziemię. Słyszycie dźwięk stawianego po prostu materiału budowlanego. Dlatego do doniczki nie da się go wstawić. Drugi kwiat jest to pansy. Nie znam jego nazwy polskiej. Jest to szarawy kwiat. Jak widać, dosyć też ładny. Następnym kwiatem jest dalia. Następnym są oczywiście niebieskie dzwoneczki. Kolejny to chyba jest tak, to jest irys. Później mamy gardenię. O, później bardzo podobną Blue Ball, czyli biała kula. Coś tego typu. Później jest thistle, nie wiem, jaka to jest nazwa polska. I później jest chryzantema, czyli dwa fioletowe kwiaty. To jest orchidea, która ma taką dziwną dosyć budowę, ponieważ spójrzcie, jak się obrócę na przykład tutaj, to z tej strony jest zielona. Tak, tak, widzicie się, można obracać i patrzeć. To jest lilia, chociaż jest źle nazwana, ponieważ to powinien być tulipan. Ale to ze względu na wersję 1.5.1 i mod został dodawany bardzo szybko. No, można to powiedzieć, że bardzo szybko. Ten kwiat jeszcze to jest Foxgloves, czyli po prostu na polskie dosłowne tłumaczenie to Foxgloves to rękawiczki lisa, ale myślę, że to po prostu powinien się nazywa jakoś lisi ogon czy coś takiego. To jest prawdopodobnie Peony. Nie wiem, jak się wymawia, ani co to jest za kwiat. To jest... Nie, to stokrotka raczej nie jest różowa. Następny to jest chyba też róża. Nie, to jest poppy i chryzantema. Chryzantema to jest żółty, to jest poppy. Wiecie, to no nie przypomina poppy z Lola, ale jest. <laughs> Następny jest oczywiście zwykły dodany flower. Właściwości nie zmienia się ich. A kolejnym jest róża. To są dwa kwiaty podstawowe. Z każdego kwiatu, oprócz czarnej róży, możemy wytworzyć jakiś barwnik. Nie możemy wytworzyć wszystkich barwników, ponieważ zostają nam jeszcze barwniki takie jak bone meal i cactus green, czyli ciemnozielony, tak, zielony kaktus i oczywiście bone meal, czyli mączka kostna, biały. Tak to wszystko można wytworzyć. Niektóre oczywiście po dwa. Tak, to znaczy nie po dwa, tylko że ten sam wytwarzają, co... Tak. No, więc to było na tyle z tego moda. Zapraszam do oceny, suba i no, komentarze, jeżeli wam się spodobało, jeżeli nie, to do hejta. <laughs> Do zobaczenia w następnych prezentacjach, modach, a może i let's playach. Cześć.